Nasz marszałek wyśmiewa Romana Giertycha, który ma mokre sny o przejęciu władzy i cały czas bredzi o sfałszowanych wyborach. I wiecie co? W tym akurat Hołownia ma absolutnie rację.
Jak się pan zapatruje na pomysł Romana Giertycha, aby 6 sierpnia Zgromadzenie Narodowe przegłosowało przerwę, na przykład jak proponuje Roman Giertych, do 6 września? Wówczas pan by został pełniącym obowiązki prezydenta i byłby czas według Romana Giertycha na ponowne przeliczenie głosów. Dziękuję.
Tak, a potem by doszło do na przykład, jeżeli to Roman Giertych nadal decydowałby o tym, bo rozumiem, że chce decydować czasami za Zgromadzenie Narodowe i za wiele innych instytucji państwa, do kolejnych wyborów, które wie pan czym się skończą? Karol Nawrocki je wygra w pierwszej turze 70%. Dlatego, że emocji społecznej, która powie, aha, chcieliście ukraść ludziom wybory, kombinowaliście przy wyborach, nie da się powstrzymać i ona będzie dużo silniejsza niż ta, która jest dzisiaj. Proszę sobie wyobrazić, że podobną rzecz Roman Giertych czy ktokolwiek inny proponuje Elżbiecie Witek w sytuacji, w której wygrał Rafał Trzaskowski. Mówi, pani Elżbieto, proszę na miesiąc przejąć obowiązki prezydenta, proszę teraz to wszystko, bo są wątpliwości, proszę tam wszystko popodpisywać, tak jakby było, żebyśmy zrobili nowe wybory, bo może wygra ten kandydat, co my byśmy chcieli, tak? Proszę sobie to wyobrazić. Jaka by była nasza reakcja? Są pewne świętości w państwie i jedną z tych świętości jest konstytucja, jest głos ludzi. Roman Giertych jest bardzo kreatywnym prawnikiem. Wymyśla różne koncepcje. Wiem,
Ale oczywiście nasz były dziennikarz nie mógł tego zrobić bez wpadki. Ziomek mówi Rafał Robert Giertych zamiast Roman Giertych. Kurwa, facet ma rację co do Giertycha, ale nie potrafi zapamiętać jego imienia. To jest poziom naszego marszałka. Nawet jak ma rację, to się kompromituje.